Jak upewnić się, czy kandydat, którego szukasz do pracy, nadaje się? Można to zrobić w pewien sposób. Dobrym sposobem jest, kiedy już wybrałeś sobie takiego kandydata, wziąć go na taki dzień próbny. Taki dzień próbny polega na tym, że wrzucasz go w jego przyszłe środowisko pracy. Jest to chyba najlepszy model tego, żeby zobaczyć, czy ta osoba się sprawdzi w danym środowisku. Często po CV, po samej rozmowie rekrutacyjnej możemy mieć jakieś myśli, jakoś interpretować te odpowiedzi przyszłego pracownika, natomiast nigdy nie wiemy tak do końca, jak on się zachowa i musimy go zobaczyć właśnie w takiej danej sytuacji. W taki, jak ja to nazywam sobie, dzień próbny, możesz zmierzyć nie tyle jego wiedzę, co jego sposób zachowania się. Oczywiście, jeżeli pracownik, przyszły pracownik mówi, że ma jakąś wiedzę, to możesz to sprawdzić. Natomiast bardziej zwracasz uwagę na to, jak on się zachowuje. To oznacza, że taki dzień próbny może to być godzina lub dwie. To naprawdę nie chodzi o to, żeby ktoś był cały dzień w jednym miejscu. Chodzi o to, żeby tylko przyjrzeć się dobrze jego postawie. Jedną z rzeczy, które warto zauważyć i będzie łatwo dosyć tobie zauważyć, czy jest to ekstrawertyk, czy introwertyk, czyli czy jest to osoba, która lgnie do ludzi, która cieszy się z relacji z ludźmi, czy jest to osoba raczej skryta. Nawet jeżeli jego całym zadaniem będzie to, że będzie tylko stał w jakimś miejscu, to ekstrawertyk raczej nie ustoi w tym jednym miejscu, ale będzie chodził, szukał ludzi, szukał kontaktu. To, czy pracownik zachowuje się biernie, statycznie, to, czy wychodzi do ludzi, ma tutaj wielkie znaczenie, szczególnie jeśli szukasz sprzedawcy. Możesz wtedy zobaczyć, czy dany pracownik stoi w miejscu i patrzy, jak odbywa się, jest tylko obserwatorem, czy bierze jakiś towar z półki i sprawdza, co ten towar sobie zawiera. Czy jest to człowiek, który wychodzi do ludzi, zadaje im pytania, który w jakikolwiek sposób podąża za ludźmi i nawet jeżeli czegoś nie wie, to odsyła ich do pracowników, którzy coś wiedzą. Ma to też wielkie znaczenie, ponieważ miałem kiedyś taki przypadek, że przyszła pracownica, która od razu było widać, że jest ekstrawertyczką, że będzie dobrze odnajdywać się wśród innych ludzi. Natomiast ten dzień próbny pokazał taką negatywną rzecz, którą nie dało się w żaden sposób wyciągnąć z niej za pomocą rozmowy rekrutacyjnej. Otóż ta osoba już po kilku minutach w miejscu stając w miejscu, gdzie też jednocześnie pomagała przy obsłudze klienta, Coś jej upadło, jakiś przedmiot i ona, nie zastanawiając się, siarczyście przeklnęła. Nie brzmiało to zbyt dobrze, szczególnie, że byli wokół klienci, po czym jeszcze z dwu czy trzykrotnie zdarzyło jej się coś zrobić w ciągu tych 2 godzin, gdzie przeklnęła. Nawet przy wielkim stresie takie ciągłe przeklinanie nie brzmi dobrze. To od razu pokazywało ją w negatywnym świetle. Poza tym stała się jeszcze jedna rzecz. Kiedyś któryś klient, który odchodził właśnie od lady, ona zaczęła do drugiej pracownicy obmawiać tego klienta, jego wygląd. Co ciekawe, ten klient tak naprawdę jeszcze dobrze nie odszedł. Wydaje mi się, że nawet mógł słyszeć niektóre słowa. No, to też nie wpływa dobrze, w taki sposób się nie zachowujemy. Jest to ani niekulturalne, ani w żaden sposób żaden sklep nie powinien praktykować takich rzeczy, żeby w taki sposób zachowywał się pracownik. To oznacza, że te 2 godziny dało nam o wiele więcej i spowodowało, że mogłem powiedzieć, ok, ten pracownik wydawał się być ciekawym pracownikiem, niestety okazało się, że się nie nadaje, ponieważ charakter tej osoby i jej sposób wyrażania się nie jest właściwy do tego, co my chcemy prezentować poprzez naszą firmę. Polecam Tobie taki dzień próbny, taką praktykę dla przyszłego pracownika i sam zobaczysz, jak wiele to wniesie do Twojej firmy i jak Ty też oszczędzisz jednocześnie pieniądze, ponieważ nie będziesz musiał tego pracownika zatrudniać, a później za chwilę go zwalniać.